jest jesteś stąd, prawda? A nie dziwota, że tu jego księżnik dbała. To nie żaden bohater, tylko rzeźnik z blawikan. "Dobrze, że księżna pani zawezwała takiego profesjonała." bardzo no zły, ale takim bardzo, bardzo zły, to ma kamień zamiast serca. Hę, śliwcznasty. Zania za wiedział, tak si będę posidział. Co się dzieje? Jaństwa niż z dudów. Gdzie bucharek sześć, tam dziecko w dwanaście. <noise> jak to żyje. Bucy buci raczej nie pracują w nocy. Lepiej wrócę tu w dzień. No, to jak to wytłumaczysz? Nieważne, czy leje, czy słońce przybiega przez tydzień. Tutaj zawsze jest błota po kostki. Nie moja wina, taki mamy klimat. Ci dam klimat zaraz. Co rano wylewasz pomyję, tu i przed naszym warsztatem, żeby ludzie sobie buty brudzili i do ciebie przychodzili czyścić. Panowie, to są jakieś spiskowe teorie. Zaraz ci te teorie spiszę pasem na dupie. Dałać go. Zostawcie go. A ty, co za jeden? Wiedźmin. I radzę wam wrócić, skąd przyszliście. Myślałem, że Wiedźmini to przed potworami bronią, a nie chronią oszustów. Ten mały jest mi potrzebny. Muszę z nim porozmawiać. Gadaj sobie z nimi, ile chcesz, ale po tym, jak mu skórę wygarbujemy. Odstąp! Nie ma mowy. Nie? To proszę bardzo, możemy i tobie przy okazji spuścić manto. Mnie tam wszystko jedno. Ten trzasz wyrżnął chłopaków skąd? Nogi ci połamiemy przy błędach! ci się o, pomagać, o, młodocianym oszustom! <trym> <trym> oh, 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 oh. <trym> Powolutku bez nerwów! Co to ma znaczyć? Co to za bójki? Na zlecenie księżnej prowadzę dochodzenie w sprawie Bestii. A tak, coś słyszałem. A, a ci tutaj to co? Nic takiego małe nieporozumienie. Już rozwiązane zresztą. Rozumiem. Protegowanego księżnej przesłuchiwać nie będziemy, ale tych... Tych to co innego. Pójdziecie z nami, posiedzicie trochę w celi to wam się odechce wygłupów. Idziemy! Niesamowite! Ależ ty umiesz machać tymi łapami! Nie szukasz może pracy? Stworzylibyśmy zgrany duet! Tak? Jakby to według ciebie miało wyglądać? No! Najnormalniej w świecie proponuję ci spółkę. Ja bym zajmował się swoją robotą, a ty byś stał na straży. No i jesteś ode mnie silniejszy, więc rano byś nosił pomyję i pomagał mi robić błoto. Czyli z tym błotem to prawda. Słusznie chcieli ci spuścić manto. No wiesz, trzeba sobie jakoś radzić, nie? No, to jak będzie? Wchodzisz w to, czy nie wchodzisz? Zastanowię się. Interesuje mnie pewien człowiek. Zaraz, zaraz, zanim przejdziemy do pogaduszek, zapraszam na krzesełko. Ale ja mam czyste buty. W tym mieście nikt nie ma czystych butów, chyba że wyszły właśnie spod mojej ręki. Zapraszam! No, dobra. To o co chciałeś zapytać? O jednego z twoich klientów. Wysoki nosi ciemny, elegancki surdut. Nie jest stąd. Cudzoziemiec. Mmm, coś mi świta. No, nie ukrywam, jakaś skromna sumka mogłaby mi odświeżyć pamięć. Ile? Powiedzmy, wystarczy 500 koron. Co, chyba oszalałeś? Na co ci tyle pieniędzy? No jak to na co? Planuję rozwinąć interes. Wiesz, mieć kram z takim wielkim, kolorowym szyldem. I chcę też kupić nową skrzynkę, pasty, szczotki i takie tam. A jak wystarczy pieniędzy, to zainwestować w pralnię, żeby pomyje taniej wychodziły. Widzę, że masz już cały biznesplan. A jakże? Ale wiesz, potrzebuję kapitału. No dobrze, może się jakoś dogadamy. O, no widzisz, wiedziałem, że się dogadamy. Niech będzie, na tyle mogę się zgodzić. Piękne dzięki, nie zapomnę ci tego. No dobra, a teraz do rzeczy. Nie wiem jak się nazywa ten, kogo szukasz, ale to mój stały klient. Co kilka dni przynosi mi buty do czyszczenia. Jest taki dobry, że zawsze płaci więcej niż trzeba. Wiesz gdzie go znaleźć? Nie, ale możesz tu na niego przecież zaczekać. Może przyjdzie. Nie mam na to czasu. Na pewno nie wiesz gdzie go mogę znaleźć? Może widziałeś skąd przychodzi? No przecież jak czyszczę buty, to chyba nie mam czasu gapić się skąd przychodzą klienci. Co nie? Widzę, że marnie wam idzie. O, jesteś. Lepiej ci? Tak. Dziękuję. Powietrze tutejszych nekropolii nadzwyczaj mi służy. A teraz pozwól, że zadam właściwe pytanie. Widzisz tę buteleczkę, chłopcze? Jedna kropla dodana do pasty sprawi, że nawet najbardziej zabrudzony but wystarczy przetrzeć, aby lśnił jak kopuła katedry świętego lebiody. Dzięki temu, mniej pracując, Możesz obsłużyć trzy razy więcej klientów i o wiele więcej zarobić. Dam ci ją. Jeśli mi powiesz, gdzie mieszka człowiek, którego szukamy. E, no, ale nie zrobicie mu nic złego, prawda? No bo ten pan jest może trochę dziwny, ale naprawdę bardzo miły. Ależ skąd? To nasz przyjaciel. Ostatnio trochę się poprztykaliśmy i teraz chcielibyśmy z nim porozmawiać. No dobrze, niech już będzie, powiem. Buty zawsze zostawiam mu przy jednym domu w porcie, takim z czerwonymi drzwiami, ale nie wiem, czy tam mieszka. Warto to sprawdzić. Może znajdziemy tam jakiś trop. To może zanim pójdziecie, zaopiekuję się pańskimi nóżkami. Z całym szacunkiem, ale te buty mogłyby być czystsze. Dziękuję, ale może innym razem. źle sobie poradziłeś z tym małym. Do dzieci trzeba mieć właściwe podejście. Ta, właśnie widziałem. Znaczy trzeba je przekupywać właściwymi rzeczami. Dzwone drzwi. To o nich mówił Pucubut. Ali drgnął. Trzeba będzie wyważyć. Błaga nieco subtelności. Równie dobrze mógłbyś stanąć na ulicy, zacząć walić w bęben i krzyczeć: Detlaw, idę po ciebie! To co proponujesz? Daj mi chwilę! Ładnie. Nie myślałeś, żeby zostać włamywaczem? Bardzo by Ci się ta umiejętność przydała. Rozważałem to przez chwilę, ale ostatecznie uznałem za nudne. Chodźmy. Jest tutaj? Wyczuwasz go? Nie, nie ma go, ale na pewno był. Zapach wciąż jest silny. Rozejrzyjmy się. Stara zabawka. Nikomu już się nie przyda. Środa kiedyś musiała być ładna. Niedawno naprawiał tę zabawkę. Brak śladów kurzu. Ktoś przekładał tę zabawkę z miejsca na miejsce. Ładny drobiazg. Oj, te pacynki wzbudzają we mnie. Czasem sobie myślę, że skończę jak jedna z takich zabawek. Ktoś niedawno naprawiał tę zabawkę. Tak, śladów kurzu. Ktoś przekładał tę zabawkę z miejsca na miejsce. Chodźmy na poddasze. A więc tu, uwił sobie gniazdko, powinniśmy się rozejrzeć. Ładny drobiazg. Cynki wzbudzają we mnie niepokój. Czasem sobie myślę, że skończę jak jedna z takich zabawek. Detrafie Funder Eretein, nie znasz nas, ale my znamy Ciebie. Wiemy, że jesteś wampirem. Wiadomo nam o Twojej słabości do kobiety i mieniem. Re nawet Zamkniemy ją w zaszczurzonym lochu, obedrzemy ze skóry. Możesz ją jednak ocalić, wystarczy, że udasz się do Bokler i w określony sposób zgładzisz pięć osób. Na zabójstwo masz trzy dni. Jeśli się nie wywiążesz, zamiast kolejnego listu dostaniesz palec swojej ukochanej. Widzisz? To najlepszy dowód, że Detlaf nie zabija z własnej woli. Ktoś go szantażuje. Masz pomysł, kto to może być? Detlaf ma jakiś wrogów? Detlaf miewa wrogów, ale zwykle bardzo krótko. Może któremuś udało się uciec? Teoretycznie. Może. Choć nie znam nikogo takiego. Ale jeżeli jest, to musi być kimś bardzo niebezpiecznym. Zresztą wiesz, walczyłeś z Detlafem. To musi być ktoś obcy. Kim jest Renavet? To jego dawna miłość. Jedyna ludzka kobieta, z którą wszedł w bliską relację. Zaakceptowała go. Dzięki niej znalazł swoje miejsce w tym nieprzyjaznym dla nas świecie. Rozpoczęła dzieło, które ja staram się kontynuować. Poznałeś ją? Niestety, nie miałem przyjemności. Odeszła od niego jeszcze zanim Detlaf mnie odratował. Chociaż on zawsze twierdził, że zaginęła. Rozumiem, że wątpisz w tę wersję. Cóż, nieco lepiej znam się na ludziach niż on. Potrafię rozpoznać cynizm i fałsz. Wiem, że zabrała swoje rzeczy, a ludzie, których ktoś porywa lub którzy znikają, niezwykli tego robić. Uprzedzając twoje pytanie, nie znam powodów rozstania. Mogę jedynie przypuszczać, że pewnego dnia Detlaf wpadł w szał, a ona ujrzała jego drugie oblicze. Każdy by się przeraził, chociaż nie każdy zdążyłby odejść. Detlaf nie mógł się pogodzić z tym, że go rzuciła? Tobie wydaje się to takie dziwne? Nie jeden człowiek by sobie z tym nie poradził a Detlaf jest dużo bardziej emocjonalny od ludzi. Ona była dla niego nie tylko miłością, kochanką, ale też członkinią jego stada a stada wszak nie opuszcza się z własnej woli. Skoro była dla niego taka ważna, to nie próbował jej szukać? Wy, wampiry, macie przecież swoje sposoby. Ta powinna być dla niego pestka. Gerard, jak słusznie zauważyłeś, jesteśmy wampirami, a nie cudotwórcami. Szukał jej rzecz jasna przez wiele miesięcy, ale w końcu dał za wygraną. Zaśle, nawet najwyraźniej poznała go na tyle dobrze, że wiedziała, jak zatrzeć za sobą ślady. Nawet jeżeli wtedy Re nawet od niego odeszła, to tym razem rzeczywiście ktoś ją porwał. Trudno mi się z Tobą nie zgodzić. Trudno też przewidzieć, do czego jest zdolny, aby ją odzyskać. Na pewno jest gotów zabijać. Zrobiłbyś to samo dla Jennifer. Zabija, bo mu na niej zależy. A ta krew, ci ludzie nie mają dla niego znaczenia. Ja rozumiem. Chce ratować dziewczynę ze swojego stada. Właśnie. No dobrze. Wiemy, że ktoś go szantażuje, ale ciągle nie wiemy kto. Trzeba się tu jeszcze rozejrzeć. Podobizna kobiety. Trochę zamazana. Torę nawet? Nie wiem. Mówiłem ci, że jej nie poznałem. Kogoś mi przypomina. Kogo? Nie wiem, ale mam wrażenie, jakbym już ją spotkał. Zobacz. Kartki z nazwiskami. Hrabia Crespi, Hrabia Dulac, Milton de Peyrac Peyran, Hrabia de la Croix. Tak, to ofiary de Tlaffa, ale nie jego charakter pisma. Musiał mu je przysłać ten, kto napisał list. Wszystkie są napisane takim samym atramentem. Spójrz na kolor. Jako barwnika użyto cynabarytu. To rzadki minerał. Występuje w zasadzie tylko w Nazairze. Ale chyba niewiele nam to daje. Ktoś mógł sprowadzić stamtąd atrament. Racja, ale może warto to zapamiętać. Spójrz, na tej kartce jest jakaś plamka. Powinien. Ale w bokler to chyba nic niezwykłego. Być może. Ale może to też warto zapamiętać. Ten szantażysta to musi być ciekawa postać. Co masz na myśli? Regis, Na no sam pomyśl. Ktoś porwał ukochaną wampira. Zmusił go, żeby zabijał na zamówienie. Chociaż jak sam twierdzisz, nie jest mordercą. Moim zdaniem to nie może być byle kto. Mm, masz rację. Kiedy teraz o tym myślę, to zastanawiam się. Czy to przypadkiem nie jest jeden z was? Wampir. Właśnie. Robi się nader interesująco. To jedna z hipotez. Ale nie przywiązywałbym się do niej, póki nie dowiemy się więcej. Racja. Dobra, podsumujmy, co mamy. Ktoś szantażuje Detlafa. Przesyłam mu kartki z nazwiskami kolejnych ofiar. Wszystkie nazwiska są napisane tym samym nazajskim atramentem. Niewiele. Dość, by uznać Detlafa za niewinnego. Rzeczywiście, wygląda na to, że został zmanipulowany. Jest narzędziem w rękach jakiegoś szaleńca, który każe mu zabijać. To prawda, ale to otwiera przed nami pewną furtkę. Jeśli znajdziemy Renawet, dalsze szantażowanie Detlafa nie będzie mieć sensu. Szantażyści stracą kartę przetargową. Jest to jakiś pomysł. Hmm. może rzeczywiście warto spróbować, ale co z Detlafem? Ja będę szukał jego dziewczyny, a on zabije kolejną osobę? Nie zabije. Przekonam go, aby się wstrzymał. Zapewnię, że jesteś przyjacielem i że nam pomożesz. Poczekam na niego. W końcu musi się tu zjawić. Posłucha cię? Posłucha. Może poczekam z tobą? Nie. Wyczujecie cię na mile i nie przyjdzie. Zaufaj mi. Lepiej, żebym był tu sam. Dobrze. Tymczasem muszę pomówić z księżą. Niech tak będzie. W takim razie poczekamy tu na Ciebie. Obaj.